Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. Czterdzieści dni przebywał na pustyni, kuszony przez szatana. Żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Po uwięzieniu Jana przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Wielki Post jest drogą Jezusa Chrystusa w naszym życiu. W Wielkim Poście mamy odnaleźć chrzest, sakrament przymierza. W Wielkim Poście idziemy na pustynię z Jezusem, aby tam, jakby w pustce naszego życia, rozpoznać, postawić sobie kilka zasadniczych pytań. Kim jestem i po co żyję? Kim jestem? Kim Ty jesteś? To jest mój Syn umiłowany, mówi Bóg do Jezusa. Jego słuchajcie. E, taka jest tożsamość Jezusa, jest umiłowanym Synem Ojca. A my przez Jezusa jesteśmy dziećmi Boga. Należymy do Boga i jesteśmy braćmi Jezusa. Po co żyjesz? Po to żyjesz, aby miłość rozprzestrzeniała się wokół ciebie. Żyjesz dla miłości, dla miłości Boga, którą masz dawać ludziom, których napotkasz na swojej drodze, a są to bliźni. Żyjesz dla miłości Boga. I musisz to odnaleźć, odczytać w Wielkim Poście. Wielki Post jest czasem nawrócenia. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawrócić się to znaczy uwierzyć w miłość. To znaczy na nowo otworzyć się na Jezusa, który przychodzi do nas z miłością, umiera na krzyżu za nas i zmartwychwstaje. Nawrócić się to znaczy nieść pojednanie w środowisku, w którym jestem, a w którym jest często skłócenie, nienawiść, niechęć. Przebaczyć. Nawrócić to przebaczyć. Ludzie nawracając się przebaczają jedni drugim, jednają się ze sobą i wracają do Boga. Bo gdy nie przebaczamy sobie, gdy mamy urazy jeden do drugiego, to wtedy właściwie oddalamy się również od Boga. Uwierzyć w Ewangelię, przyjąć ją na nowo. A Ewangelia jest prosta, Bóg ciebie kocha, ma dla twojego życia wspaniały plan. Jesteś grzesznikiem, ale Bóg nie odrzucił ciebie przez twój grzech, ale przychodzi w osobie Jezusa Chrystusa i dokonuje się zbawienie na krzyżu.
Gdy Jezus umiera za ciebie, jesteś zbawiony i to jest dar Boga dla ciebie. Trzeba, abyś ten dar przyjął, otworzył się. Jezus chce wejść w twoje życie jako twój Pan i Zbawca. Otwórz się. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się. To jest Ewangelia. I taką Ewangelię głosi dzisiaj Kościół wszystkim, którzy w tym Kościele się odnajdują i tym, którzy gdzieś tam odprysnęli, odeszli, zagubili się. Jezus kocha ciebie. Uwierz w Jego miłość i podążaj drogą Wielkiego Postu, aby na nowo odnaleźć chrzest, sakrament przymierza, źródło twojego życia. Chwała Panu!